Pokażę teraz dokładnie ten sam sposób, którego użyłem, a ty będziesz w stanie zrobić to samo.
Chwilę, chwilę.
Więc co to za...
Puściłem wam dwie jednakowe piosenki. I teraz polecam wam i to już oficjalnie. Dzisiaj dla was specjalnie polecam piosenkę i jako pierwsze miejsce w naszej top 5 to jest który tam Cleo, gość Sitek i Cicha Woda. Drugie miejsce to jest Rumor i oczywiście jak to nie Close Hall to Hallway, Rumor jako drugie miejsce.
Trzecie miejsce w naszej top liście to jest Clean Bandit feat. Jess Glynne i Rather Be. Czwarte miejsce to jest Bastille i Things We Lost in the Fire. Pierwsze na naszych wszystkich top listach, czyli czwarte miejsce jest Bastille, Things We Lost in the Fire. I nasze ostatnie piąte miejsce to jest Road 94 feat. Jess Glynne i Milos.
My love, my love, up above, play with the one my love, my love, up above, play with the one my love, my love, up above, play with the one my love, stay close to me.
O, i dwie propozycje do naszej top listy. Jako że mamy dzisiaj naszą top listę, tak. W top liście jako pierwsza propozycja to jest Calvin Harris i Summer. Druga i ostatnia propozycja to jest Lana Del Rey i West Coast.
No i to były wszystkie miejsca w naszej top liście. Przedświątecznej top listy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejną.